Większość ludzi mających przodopochylenie miednicy i pogłębioną lordozę nie wie, że zamiast wykonywać te ćwiczenia, które robią od zawsze i niekoniecznie przynoszą efekty, może wykonać jedno ćwiczenie, które naprawdę bardzo fajnie adresuje ten problem. Na początek trzeba jednak zrozumieć, że przodopochylenie miednicy czy pogłębiona lordoza nie wiąże się tylko z spiętymi mięśniami, prostownikami pleców, czy też zginaczami biodra, czy tam za słabymi pośladkami. Trzeba zrozumieć, że jest to połączone bezpośrednio z naszym środkiem ciężkości. Jeśli nasz środek ciężkości jest przesunięty do przodu, to nasze ciało z automatu musi wprowadzić pewne korekty, a to właśnie będzie pogłębiona lordoza, aby utrzymać pionową postawę. I teraz jak sobie z tym poradzić? Trzeba wykonywać takie ćwiczenia, które podczas wykonywania tego ćwiczenia, które na pewno znacie, będzie zmuszało nas do przenoszenia środka ciężkości do tyłu. Dobrym ćwiczeniem, które całkiem świetnie poradzi sobie z tym problemem, będzie split squat, który widzicie teraz na ekranie, ale z gumą, która ciągnie nas pod kątem 45 stopni około w dół do ziemi. Efektem tej siły, która na nas działa i ciągnie nas do przodu w dół, jest nasza odpowiedź, czyli przeciwdziałanie temu, czyli przesunięcie środka ciężkości do tyłu. Odpowiednia ilość powtórzeń, regularne powtarzanie i jestem przekonany, że efekty będą spektakularne. Jeśli Ci się podobało, spróbuj. No i zostaw lajka. Dzięki.